Właśnie, bo właśnie na ten moment chciałam Państwu zwrócić uwagę. Tak dzisiaj sobie pozwoliłam posiedzieć przez całą sesję i poobserwować, jak te nasze sesje wyglądają. I proszę mi pozwolić swoje, swoimi spostrzeżeniami się podzielić z Państwem. Panie Przewodniczący, jedni radni czekają w kolejce, choćby, ja mówię zawsze Radek, czekał jako młody radny, który pierwszy raz jest radnym i też tak się przysłuchuje i też się uczy. Oby w następnych, kiedy pan zostanie radnym, nie postępował pan tak, jak niektórzy tutaj postępują, choćby pan Nowakowski i pan Czacharowski. Ja myślę, że stosunki zupełnie prywatne, kto co, jak i gdzie, to powinno być poza sesjami Rady. To się nie powinno mówić o wielu sprawach tutaj, publicznie, bo wydaje się, ja w takim momencie nie umiem się zachować, nie umiem zająć stanowiska, a może i głos bym zabrała, jakoś mi nawet i nie wypada. Źle się czuję. Niektórzy radni są tak mocni i tak silni w wielu sprawach, choćby dyskusje odbywały się nie wiadomo w jakim czasie i nie wiadomo jak długo na komisjach, muszą też to wszystko samo powiedzieć tutaj, o czym my doskonale wiemy na komisji. I ja rozumiem kampanię, ja rozumiem, że jest stan gotowości niesamowitej, ale proszę wybaczyć, jakaś kultura, jakiś poziom rozmów i stosunki tutaj między nami powinny być demonstrowane w sposób bardzo ekstra. Dziękuję.
Dziękuję koleżance.
Tylko chciałam y, powiedzieć taką swoją też refleksję, żeby pani radna Popieluch nie traktowała nas tu jak gówniarzy, bo już w tej kadencji cztery lata jesteśmy i parę razy dostaliśmy, mówiąc w cudzysłowie, opiernicz. My dyskutujemy tutaj, nikt nikogo nie wyzywa, zachowujemy się spokojnie. To, że ktoś jest bardziej nerwowy, to, że ktoś jest mniej. Mamy swój mandat od swoich wyborców. Ja wiem, że pani radna poprzednia była w powiecie, gdzie za, y, sesja się zaczynała o piętnastej, a za pięć czwarta już radni jedli obiad w domu, bo tam nie było o czym, y, o czym gadać. My tutaj mamy bardzo dużo problemów do, do omawiania i wydaje mi się, że bardzo dobrze, że je przedyskutujemy, bo właśnie w trakcie dyskusji... Co jest? Bo właśnie w trakcie dyskusji wypracowujemy wspólne jakieś stanowisko w wielu bardzo ważnych dla naszych mieszkańców spraw. Ja wiem, że pani radna przyzwyczajona jest może do dawnych czasów, kiedy jeden przemawiał, a wszyscy siedzieli cicho, ale dawno te czasy minęły. I ja uważam, że i zachęcam państwa do dyskusji, bo tylko w dyskusji każdy powie swoje i wreszcie każdy zrozumie drugiego i właśnie sobie wypracowujemy wspólne, wspólne y, jakieś tam stanowisko i, i pozbawiamy się wątpliwości. I proszę nas tutaj nie pouczać, bo nic takiego tutaj się nie dzieje.
Dziękuję.
No bo skrytykowa... <laughs> skrytykowano mnie trochę, pani burmistrz, panie Popieluch.
Obiecuję, że nie odpuszczę żadnej głupoty. Jeżeli przychodzić ktoś będzie na sesję Rady Miejskiej, będzie proponował nam uchwały, samem, sam, nie czytając ich, nie mając zielonego pojęcia, licząc, że my nie będziemy czytać tego, będę kpił, wyśmiewał się i naprawdę się nabijał. Może to jest i y, żenujące. Faktycznie sam jestem zażenowany, ale bardziej żenujące jest, jeżeli osoba proponująca nam coś nie czytała tego, nie jest przygotowana, jest niekompetentna. Zabieram głos w zasadzie tylko w kwestiach dotyczących architektury i budownictwa. W inne forma jest naprawdę trudna, ale jaka ma być, żeby dotarła?
Dziękuję.
Nie odpuszczę nigdy.